W ostatnich latach znacznie poprawiły się warunki do uprawiania sportu w szkołach powiatowych. Powstało wiele nowych obiektów, jak hala sportowa przy drugim liceum ogólnokształcącym w Dzierżoniowie czy boiska sportowe przy pierwszym LO i zespołach szkół w Bielawie i w Pieszycach. Już od nowego roku szkolnego młodzież z Ekonomika będzie mogła korzystać z boiska sportowego.
W tym roku postanowiliśmy rozpocząć i zakończyć w zasadzie kolejną inwestycję w szkołach prowadzonych przez powiat dzierżoniowski. Te inwestycje edukacyjne w bazę edukacyjną prowadzimy od kilku lat i tak duży nacisk położyliśmy właśnie na ten element związany z wychowaniem fizycznym. Praktycznie każda z naszych 8 szkół w ostatnich latach została wyposażona w kolejne dodatkowe obiekty. No w tym roku przyszedł czas właśnie, jak pani zauważyła, na Ekonomik, czyli zespół szkół numer 3 w Dzierżoniowie. Jesteśmy na terenie starego boiska asfaltowego. To boisko w ciągu najbliższych 2 miesięcy zmieni zupełnie swoją formułę. Będzie to wielofunkcyjne boisko pokryte tartanem.
Nowe boisko wielofunkcyjne zostanie wybudowane za budynkiem szkoły na terenie obecnej płyty asfaltowej. Inwestycja obejmie budowę dwóch boisk do koszykówki, pełnowymiarowego boiska do siatkówki oraz boiska do piłki ręcznej.
Tutaj płacimy w całości koszt tej inwestycji, to jest 280 tysięcy złotych. To jest kwota, która została wynegocjowana po przetargu z wykonawcą. Oczywiście staramy się o pozyskiwanie środków na inne boiska, na inne obiekty sportowe w szkołach. Wystąpiliśmy już do Ministerstwa Sportu z prośbą o taką dotację. Jak tylko taka dotacja będzie, na przykład w zespole szkół numer 1 w Dzierżoniowie, też tam jest do wykonania boisko wielofunkcyjne plus zagospodarowanie całego terenu. To już większa wartość inwestycji, bo 1 000 000 złotych liczymy na dofinansowanie, jeżeli zostanie ono przyznane przez Ministerstwo Sportu. Również w tym roku ta inwestycja będzie rozpoczęta.
Prace rozpoczną się od wycinki drzew i rozbiórki istniejących trybun.